Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień i no dużo do roboty. Dużo do roboty. Pierw jedziemy na Odyńce. I myk, dziadek. Pięknie. Oj, nie pięknie. Dobra. Zadymimy. Specjalnie lekkie opóźnienie na kanale jest ze względu na to, że ja nie wiem, jak to wesele długo będzie trwało, bo właśnie ja przyjechałem na Śląsk na wesele, bo zapomniałem wam o tym powiedzieć, żeby się tu ogarnąć i chciałbym dzisiaj załatwić dwie sprawy na 100%. Kupić prezent i mam pomysł jeden i to będzie chyba łatwe. I kolejna sprawa, ten garnitur, ancug i ten i buty jakieś. I cholera, to będzie największy problem. Ja ostatni raz byłem na weselu od kuzyna, od młodego w ancuku, ale to wtedy, że 80 kilo ważył. To się nie zmieszcza na pewno. Z racji tego, że zacząłem nurkować, zastanawiam się nad dwoma rzeczami. Pierwsza jest coś takiego jak Blue 3 Nomad i to jest taki zestaw do nurkowania, jakiś taki akumulator z jakimś kompresorem i to starcza ponoć na godzinę nurkowania i można baterię kupić i kolejna godzina i kolejna godzina. Tylko że to kosztuje horrendalne pieniądze, 8000 zł, ponad chyba nawet 8000 zł. Ale kurde, od kiedy żech zaczął nurkować, to te miejscówki tutaj na Śląsku nabrały nowego sensu, tak to nazwijmy. I dzisiaj mamy 9. Ja 11 wieczorem chyba będę jechał tam na Stary Sącz do Karola, ale tu jest Morawa. Tu jest Morawa, a tam są Hubertusy. I to są miejscówki, kaj chciałbym zobaczyć, czy głębiej coś będzie fajnego. I coś mi się wydaje, że jak mi się uda załatwić te wszystkie sprawy dzisiaj związane z tym weselem i tak dalej, to wleca do tej wody tutaj kaś głębiej. I tak samo tutaj kaś głębiej do Hubertusa i se ponurkuja. A co tu za bunkier robią w tym Sosnowcu? Taki piękny dworzec. A tu jaki bunkier zrobili. Moje miasto to Sosnowiec. <laughs> Kiepura dalej śpiewa. Kto by pomyślał tutaj. O Jezus Maria, chłopie, tu nie ma, masz przejścia. Dokładnie tam było to sławne nagranie, jak hop przychodzi dziwacznie w Sosnowcu na pasach. Już wam pokazuję.
Co tu się działo, jak mnie nie było? Rejestracje rozwalone. Osy wysuszone. Co to się stało? A Tymon na urlopie w końcu, chyba pierwszy raz od 3 lat. Słuchajcie, to na gwarancję, to na gwarancję, to na gwarancję. Tutaj faktury, jakieś głupoty. Simplexa po prostu odnoszę, bo tata z nim chodził, a teraz ma Noxa. I tak. Włączasz i nie działa. Dopiero po chwili. Nie wiadomo, o co chodzi. I zasięg się zmniejszył o wiele. Tutaj w tym raz działa wibracja, a raz nie działa wibracja. Ale ogólnie działa, nie? A te będę musiał jeszcze sprawdzić, bo nie słyszałem w ogóle nic w nich, ale teraz przeschły przez jakiś tydzień, to może będą działały, ale zobaczymy. Są odynce.
71 jako pinpointer pulse dive, natomiast po 9.
Praca w re. Paczki się robią.
Tak.
Wybierałem pieczołowicie z mojej gablotki takie oto przedmioty, żeby przetestować na nowej sondzie 8-calowej do Pulse Dive'a. Mam dwie nowe Xp mi 4, bo tą jedną wysyłamy na gwarancję. Nowego Pulse Dive'a mam, bo tamten się też zacinał i też go wysyłamy na gwarancję. Słuchawki wysyłamy na gwarancję i testujemy, jak to widzi takie przedmioty. Zacznijmy od dużego pierścionka. Z jakie 5 cm. Też z jakieś 5 cm. Mały złoty pierścionek. No, wskazuje go fajnie to. Dobra. Teraz zobaczmy denara. <laughs> 5 cm. Dzień dobry. Pięknie go wskazuje. Zobaczmy teraz taką cienką monetę miedzianą. Znowu jakieś 5 cm. No to już zasięg fajny na to. Teraz będzie prawdziwy test. Złoty, drobny łańcuszek. Złoty, dobry łańcuszek. Połóżmy to. Tutaj jak jest to serduszko, to widzi bardzo ładnie. A tu trzeba dotknąć prawie, że. I teraz główny test. No niestety nie widzi. Niestety nie widzi. No i ekstremalny test, czyli najmniejsza moneta ze srebra, jaką znalazłem na Temizie. Ładnie widzi. O dziwo widzi. No ze złotem ma po prostu problem. Z takim drobnym złotem ma problem. Bo to jest 4 kHz.
A zobaczę jeszcze coś. Mamy jeszcze takiego scuba tektora, którego w ogóle można podkręcić pod sztycę i łazić z nim. I on działa w 99 kHz. I teoretycznie powinien być koksą na takie złotko. Zobaczymy. 99 kHz i tak samo ma problem z tym złotkiem cienkim. Ale z tą mikromonetą nie ma problemów. I ten mi się chyba nawet bardziej podoba, bo to jest elipsa. I jest bardziej punktowy, aniżeli ta okrągła sonda. Kurde, czemu to tego złotego drobnego nie bierze? No w końcu po to są te detektory za 9 koła, żeby brały, nie? Tu mamy X10 Pro za 1100 zł. Łańcuszek. Pięknie go widzi. A tu mamy Simplexa za 1300. Ale się wzbudza. A jest na 5 kreskach. Zmniejszmy mu. Tak, żeby się nie wzbudzał. Widzą te detektory nawet za 1000 zł. 1500 takie łańcuszki, nie? Tylko przez to serduszko. Jak coś to Simplexów mamy całą masę. Wszystkich detektory są prawie dostępne. Poza tymi questami. X10 jak jeszcze trochę jest, ale to dzisiaj pewnie zejdzie. X5 mamy jeszcze trochę. A jeżeli chodzi o Q30, to mamy chyba jedną tylko i to jest Q30+. Q30 Plus jest jedna. Tam są Q60, tu są jeszcze WHP, Deusy, wszystko dostępne. Tu są Minelaby. Dobra. Jeszcze zlecenie wpadło. I jadę to zlecenie zrobić. Chyba jutro sobie zostawię ten garnitur. Aż się zdziwiłem, że słuchawki do Nokty, te wodoodporne, mają ten kabel taki z tą spiralą. Ja pamiętam, że on był bez spirali. Nie wiem, czy pamiętacie. Mi się urwał ten kabel, bo był taki chamski, sztywny. Ja na niego nazdepłem w wodzie i mi się to całe wyrwało. Ale teraz jak to jest na spiralce, to super. Także mam słuchawki, a tamte idą na gwarancję. Młody mi powiedział, że swój garnitur kupił na targu w Będzinie i godziny otwarcia od 6 do 13 w środę. Także akurat jutro jest środa, a dziś jest wtorek. Jupi. Marcinie Leśniewski, dziękuję Ci serdecznie i pozdrawiam Cię gorąco za mega pakę. <clears throat> Słuchajcie, śledzie, filet z kurczaka w sosie pomidorowym, batoniki, wszystko co wojskowe. Dziękuję Ci serdecznie za rację i zobaczcie jeszcze tutaj. Bimber.
Bimber samoróbka i jeszcze miód. No chłopie, dżem truskawkowy, nie, to jest miód. Czosnek, co? Mięta? Będę musiał zobaczyć, co to jest. Dzięki ci jeszcze raz, Marcin. I słuchajcie, i jeszcze dziękuję Boski50 z kanału na YouTubie. Boski50 wysłał mi. To są, nazywa się to tak. 500-letni manuskrypt z rejonu Indii wykonany z liści palmowych. I to raz w roku się przeciera olejem i to będzie do gablotki. Do gablotki to będzie. Karolina gdzieś tutaj to zateguje. Dzięki ci serdecznie jeszcze raz, Boski i kurde Marcin za tą pakę, to jest... Ja chyba z taką paką to ja mogę wyruszać gdzieś dalej chyba, co? Co tutaj jest jeszcze? Filety z kurczaka, w sosie pomidorowym. Co to, ile puszek? Tu są podziękowania dla Chrisa. Tutaj twoje dane zasłoniłem, jedynie maila, to najwyżej będziesz miał spam. Ale dziękuję ci serdecznie, Chris, prawdopodobnie z Gdyni, o ile się nie mylę. Dziękuję ci serdecznie. Byłaby pomyłka i bym ci nie podziękował. Wszystko by poszło na Marcina. <laughs> Także dzięki jeszcze raz. Dzięki serdecznie, Chris. 14:25. Ja mam godzinę do Żarek i tam jest to zlecenie. Pół godziny do celu i obrączka została zgubiona w gęstej trawie, ponad półmetrowej. Nie wiem, czego jeszcze będę używał do poszukiwań, prawdopodobnie Deusa. I nie ma zbyt dużego obszaru do poszukiwań, bo zleceniodawca wie, gdzie została upuszczona. Pozdrawiam Nadleśnictwo Siewierz. Bardzo fajni ludzie, wszyscy tam. Sytuacja wygląda tak, że to kajś tu w krzakach będzie. Będę dokładnie za chwilę wiedział gdzie. I jak znajdę, to wam pokażę. No kurde, nie taki szybki szpil, jak myślałem, że będzie. Ta trawa jednak robi swoje. Byłem na ogródku sprawdzić. Na ogródku nie wyszło. W tych krzakach muszę poklęczeć, podłubać. Leży pięknie.
Jest?
Jest. <laughs> Pyk. Zatwierdź. Udane poszukiwania, wszyscy zadowoleni. Tylko tyle śmieci wykopałem.
Tu na tym Śląsku to nie wiem, ta temperatura taką robotę robi, albo to przez to, że się tak poruszałem dość żwawo z tym detektorem, ale no kurde, gorąco. Dojechałem na miejsce i trzeba iść przetestować nowy sprzęt. Tylko kaj ja go mam. <laughs> Tam jest taka miejscówka, tam gdzie te dwa hopy, chyba dwa hopy, gdzie wykrywaczem mi wyszło w ciul, ale nigdy na głębokiej wody tym tam nie byłem i nie widziałem nikogo, kto by tam nurkował. A ci, co nurkują, to oni się w taki bagior by nie zapuścili. Ty się żur zrobił, a nie woda fajna. Co to ma być? Jaki żur? Zdupiał na murawę. Ciekawe dlaczego się taki żur na Hubertusie zrobił. A, można tylko przypuszczać, nie? Czemu się zrobił żur? Nie, pewnie jakieś glony przyszły czy co. Prześliczna mrawa, czyściutka. Ja tutaj nie planuję nic znaleźć, bo tutaj Wiewiór z Rafałem czyszczą. Lokalni poszukiwacze. Rafała możecie kojarzyć. Wiewiór ma kanał na YouTubie i czyszczą tutaj śląskie zbiorniki. Rafał ostatnio znalazł 110 gram srebrną ketę i obrączkę bodajże 28 wrzesień 2013 rok. I tam jest chyba Dominika. Ja jeszcze ten, jak będę montował, to wam wkleję to, bo może się ktoś zgłosi po tą obrączkę na Rogoźniku. Na Rogoźniku zgubiona obrączka. Rafał mówił, że z miłą chęcią odda, jak się znajdzie ktoś, kto pokaże akt zawarcia małżeństwa. A ja idę tu do wody. To jest wyczyszczone przez nich, ale może chociaż jedną monetę mi się uda znaleźć. Oby. Idę na głęboką wodę. Coś mało wody jest. Może wejdę gdzieś głębiej. Nie widać już szuwarów. Widocznie je wykosili. Całe szczęście, bo tutaj jak się głębiej wejdzie, to są szuwary i bym zapomniał. Pozdro dla mamuśki od wiewióra. Idziemy na głębszą wodę.
Wiem, że może mnie być słabo słychać. Przyszedłem już do auta i przygotowałem sobie uno due do prania. Także będzie prańsko. A teraz, no co, ruszamy schować piankę i buty. To jest najlepsze, co można było wymyślić. Brudne, mokre, śmierdzi, cokolwiek. Wrzucam to tam. W ogóle się tym nie przejmuję. Czyste posłanie u góry. Walić to. I cyk! Do domu podsumowanie wam pokazać i zrobić pranie. Chyba muszę jechać znowu do mechanika. Słuchajcie. Słyszycie to? Coś tam skrzypi, cholera. Co to się od Janie Pawliło? O, przyhaczyłem. Wyrwałem to czy co? Da się to z powrotem włożyć? Co jest grane? Hopla. Ej, kamienice. Jedno pranie się robi, drugie czeka. A ja wiszę wam podsumowanie. Kapsli pełno, jakiś badziewi gwoździ pełno. Trzy koszyki. Jedna, druga, trzecia, czwarta blacha. Ołowiany ciężarek. 7 monet. Bransoletka miedziana. Srebrny kolczyk. No i co? Tyle, ile widzicie. I to by było wszystko w tym odcinku. Jak się podobało, możecie zostawić pierdoły. Jakbyście chcieli jakieś info o detektorach, jakieś porady, czy o prawie, jeżeli chodzi o wykrywacze metalu, jeżeli chodzi o poszukiwania, jeżeli chodzi o wykopki i tak dalej. Śmiało pisać na te wszystkie dane, które się na samym końcu wyświetlą, dane kontaktowe. I co? Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć!